Ja pieniczę, ale mnie łeb boli, co się stało? Gdzie ja jestem do cholery jasnej? Co się stało? Co to za więzienie? Chwila, ta dupa mnie ostatnio porwała. No rzecz jasna cholera. Chwila, czy to Jomi Jomi? Ej, cześć Jomi Jomi. Co ty tutaj robisz?
No wiesz, te amoguzy mnie porwały. Tak się cieszę, że nie będę sam w tym popierdzielonym więzieniu afrykańskim. Mam nadzieję, że zobaczę, jak cię torturują, hech.
Ha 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 ha, bardzo śmieszne.
Ej wy. Dosyć tych pogaduszek. Będę musiała was na chwilę uśpić. Ha ha ha. Spokojnie debilu, nie zabiję cię, ale tylko uśpię. A teraz uspokój się, bo inaczej czeka cię niemiła rzecz.
Ała, widzę anioła stróża. Pomocy.
Ała, a ja widzę grubego smerfa z ojcem Timmy Bolo, proszę tylko nie to.
Ja pieniczę, ale mnie łeb boli, co się stało? Jomi Jomi, gdzie jesteś? Halo. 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 Nie zabili cię? O, tutaj jesteś. Całe szczęście, że cię nie zabili. Halo, halo. Nie żyjesz, chyba jeszcze śpi, obudzę go.
Ojeju. Co się dzieje? Czemu przerwałeś mój wspaniały sen?
Cicho Jomi Jomi. Cela jest otwarta, możemy wiać. Moguzów nigdzie nie ma. Chyba ktoś ich pokonał, bo jak to wyjaśnisz? A poza tym czemu się nazywają Amoguzy?
Wymyśliłem im takie przezwisko, a Amogus to wyraz among us, który oznacza w polskim pośród nas, a te siusiaczki są wszędzie, więc tak ich jakoś nazwałem. Ale masz rację, trzeba być ostrożnym, nie wiadomo dokąd te dupki poszły.
Cicho, coś słyszę, co to za jakaś hinduńska piosenka? Chwila, co to za oszczany Amogus w garniturze?
Cicho, on robi jakiś rytuał. Lepiej stąd chodźmy.
Zaczynam się coraz bardziej bać tych dziwnych kosmitów. Jakieś rytuale, porwania, zabójstwa, czemu ja mam to przeżywać? Czemu to się nie wydarzyło po mojej śmierci?
Spokojnie, zaraz stąd uciekniemy.
Opatrz auto. Weź je.
Dobrze, dobrze, już wsiadam.
Kurde brana. Podejdę, może da się jakoś otworzyć. Kurde, zamknięte, coraz głośniejsze to gówno.
No co poradzisz? Rytuały momento. Sprawdź tamto pomieszczenie.
Okej, jakaś dźwignia.
Ej, otwarło się. Chodź.
No to uciekamy. Tędy droga jest zablokowana. Ha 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 ha, uciekliśmy im.
Dobra, dobra. Patrz, gdzie jedziesz.
Stój, patrz, jak tu zarosło. Jak to możliwe?
Nie jestem biologiem, żeby ci to wytłumaczyć, nie wiem, jakieś eksperymenty amoguzów? Patrz na tablicę.
No to jedziemy prosto.
I tak nie mamy wyboru. No to w drogę.
W drogę.